Hej, cześć, witam was bardzo serdecznie. Ja jestem Zarku, dzisiaj zapraszam was już na kolejny odcinek na moim kanale z gry Rayman Legends. I jak widzicie, wszedłem sobie w wybór postaci i wróciłem sobie do Raymana zwykłego, bo jak ktoś mnie ma wkurzać w tej grze, to tylko on. Nie no, żartuję. A po prostu tak postanowiłem sobie z nim znowu zagrać. I dzisiaj chyba dokończymy już e, zakumkaną historię. Tak mi się właśnie jakoś wydaje. Bo to już, e, no... Chyba jakieś dwa ostatnie levele zostały, czy coś w tym stylu. To już było wczoraj. To było wczoraj, co ja gadam. Ostatnio. E, więc, a tu jeszcze jest coś takiego, o tutaj. Tylko nie mam pojęcia co to. Jakiś najazd. Ciekawe, dobra, ale to się ogarnie kiedy indziej, więc teraz opancerzona żaba. A, a, to jest chyba ostatni level, nie? Tak mi się właśnie wydaje. I tu już jest orkiestra, więc te orkiestrowe levele to kiedy indziej się przegra. Przegra, zagra, przegra, od razu, że przegra. Dobra, nieważne, lecimy, lecimy z tym koksem. Najważniejsze, żeby zdobyć serduszko. Jest, udało się w ostatniej chwili. Już się boję, co tu mnie czeka. Pewnie znowu te, te, tak? Dostajemy super moc. <laughs> Może już się od razu zabiję, bo żeby nie było przypału. Masakra. A bo on tak wyskakuje jak jakiś chory. No, w końcu. Dobra, tak to działa, okej. Dajcie mi tego. Dobra, nieważne. Jeszcze raz, spokojnie, na spokojnie, bo ja tu się już podpaliłem, że mi nie wyjdzie i tak dalej, i dlatego tak to wygląda. Aj, co jest z tym? Jest dobra, mam tego małaka, to najważniejsze. I są trzy w tym levelu, więc nie tak źle. Ale ja tu się boję, bo tu chyba ma być taka wielka ż... Co tu się właśnie stało? Może mi ktoś powiedzieć? Dobra, mam to. Po prostu spamuję tym i tyle. No jest, dobra, małak, więc całe szczęście. Trzy. Ale to ma tylko cztery gwiazdki trudności ten level, więc powinienem dać radę. A ja pewnie nie dam jak zwykle. O nie, no znowu ty.
Gościa, który... Co to ma być? Nie, wtedy był smok, teraz jakiś wielki żabol. Najgorzej, nie. I nie mówcie, że ja będę musiał latać. Nie. Ja tego nie pokonam. A to, to są jak te, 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 te pociski z Origina, pamiętam to. Akurat. Teraz trzeba go napieprzać, tak? Okej. O, tu jest ten. No i nie zdobyłem tego małaka. Mi się wydaje. Ale za to, no... Zbroja. No i po mnie, okej. Czyli od początku, tak? No niedobrze, niedobrze. Ta bitwa nie będzie przyjemna dla mnie. Będzie długa. Znając moje umiejętności. No. No tak. Nie zdążyłem go utrafić. Ale teraz powinno się udać. Super, super, świetnie. Już mnie wkurza. Ten głupi żabol. Dobra, mam to. Jest małak, dobrze. I to najważniejsze. Co z tego, że mnie właśnie zniszczyli? Jejku, no. Ale jak nawalam w tą osłonę, to coś daje? A tak, przegrzewa się chyba, czy coś. Ale mam tego małaka, nie? Już nie muszę go łapać. Ale mogę. Tak dla fanu. Co tu się dzieje? Dajcie mi to. Serce przyda się. Na pewno się przyda. Dobra, i chyba, nie wiem. Najgorzej, że... Nie wiem, co tu się dzieje. Spamuję tym po prostu. Okej, spoko. No to chyba dalej lecimy, nie? No tak. Oj, znowu on. Ale błagam, nie mówcie mi, że to już koniec levelu. A i znowu wyląduje na jakiś tych... Ale to jest ten sam gościu? Czy jakiś inny? Znowu wyląduje na jakichś ciekawych tych... A znowu tych, tych diabełków. Będę go w pupkę tam. A nie, to kolejny. Dobra. Ile ich jest? Pięciu?
No dobra, okej. No bo tu są miejsca, widzicie? Takie jeszcze trzy kratery. Nie wierzę, to był, to był cały level. To ja z tym smokiem wtedy się tyle męczyłem w pierwszym świecie. A tu wystarczyło tyle i... I nawet mam złoto. Okej, no ja przecież nie będę narzekać, tak? Na co ja mam narzekać? Na nic. Więc bardzo dobrze. I w dodatku wszystko uzbierałem już tu. Wszystkie małaki, wszystkie y, trofea. I teraz... Y, o, co to jest? Orkiestra Chaosu. Ale to nie teraz. Ogólnie to uwolniłem tą pannę w międzyczasie. Chyba mam nagranie z tego, więc mogę dorzucić na końcu. No i mamy tutaj orkiestry, ale nie wiem, przechodzić z orkiestry teraz, czy może później? Tu jest jeszcze coś, jakiś najazd, a ja się boję tego. <laughs> Boję się, bo nie wiem, co się spodziewać czego. I nie wiem, rozpoczynać nowy y, świat, czy zrobić ten najazd. Hmm. Dobra, idźmy do nowego świata, te wszystkie poboczne misje to... To innym razem po prostu. Ale już nowy świat, ale chciałem zobaczyć, ile ma ten poprzedni świat, ten smok, ile ma gwiazdek ta misja. No niby tyle samo, co ta przed chwilą, a była dziesięć razy gorsza. Ale okej. Nie mnie oceniać. Ja tu tylko gram i nie umiem grać. No, ta też miała podobno cztery boss. Zobaczymy tutaj Fiesta de la D, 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 D coś tam. Wow, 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 co tu się dzieje w ogóle? Fiesta de los Muertos, tak się to nazywa. Uuu, zaczynamy od razu od levelu z dwoma czaszkami, a nie gwiazdkami. Bo ja nie wiem, dlaczego mówię gwiazdki, a to są czaszki przecież. I ostatni level ma pięć aż. Smutne. No nic, no. Cóż. E, uratuj kogoś tam, ale zaczynamy od pierwszego levelu. Wygląda śmiesznie. No nie, jeszcze nie zdobyłem serduszka, najgorzej. Co my tu mamy? Znowu jakiś trzeci. Okej.
Okej, spoko. Kurczakowy Rayman. Jakieś kościotrupki. Ciekawe, ciekawe, nie powiem. Teraz jeszcze Murphy niech przyjdzie. No pewnie. Jakby to było. Że totalnie mi tutaj <laughs> utrudnić życie. A dobra, ten kurczak można dać. No weź, zjedz to, no. Teraz tu sobie skoczę, żeby zdobyć te... A, można w sumie tak zrobić. Mhm. Okej, nieważne. No i nie zdobyłem tych wszystkich tych. O, ale fajnie, że to się odnawia. Jakieś magiczne to ciasto. A, to i tak zdobyłem. Dobrze. O to chodzi. Ale czy tu zdobędę coś? A w ogóle właśnie, gdzie są jakieś małaki? Coś? Ktoś? Coś? No tego to mogłem nie jeść akurat. Ale z tą dam radę przelecieć. O, i już po mnie, pięknie. Okej. Szybko! Nie widziałem, że to się tak szybko y, to ciasto odnawia. Fajne takie ciasto. Fajne takie mieć. Chciałbym takie. Sobie tutaj bym zjadł, a tu nagle... Ui, o, tam był małak, super. Świetnie, że, że mi się nawet może coś udać. Tylko poczekajcie, muszę tutaj odpowiednio... No nie wycyrkuluję tu nic. Tylko jak tam się dostać? Zjedz to, ale na górę przecież się nie dostanę. No chcę tego małaka. Dajcie mi go. Jakie żądania. Albo się dostanę. Albo nie. Zaraz zobaczymy. Hmm, no jakby to było zjedzone, to tak. Ale co mi daje zjedzone? Nic. To się odnawia.
Hmm, no ja chcę... A, dobra. No aha, dobra, w ten sposób. No to już teraz przynajmniej wiem, o co chodzi. Świetnie. Byłem przegrywem, nadal jestem, ale wiem, o co chodzi. Tak zwaną familiadę tutaj robimy. Czyli wyciągamy tą rzepkę ze środka. Tutaj pana kościotrupka sobie załatwiam. Biorę małaka. Przychodzę jak po swoje. Pięknie. I to w dodatku pierwszy. A ich jest chyba wciul, widzę. Tych małaków. Nie jesz tego? Co jest? Co jest nie tak z tym? <laughs> Gorzej się zginąć chyba nie dało. Mhm, to muszę jeszcze raz, bo ja chcę zdobyć wszystkie te, te lumki. Teraz to zjadam, niszczę to, okej. A, dobra, tym, yy, nie tym co trzeba. Mam lumki, więc lecę dalej i się nie zastanawiam. Okej, a tu trzeba odpowiednio jeszcze wymierzyć, kiedy mogę to użyć, kiedy nie, bo jeszcze coś popsuję i tyle będzie z tego. Robię familiadę. Niszczę tego. Biorę, otwieram tutaj ciasto dla małaka, jak to brzmi, otwieram ciasto. Okej. A tam na dole może coś... Nie, wolę nie ryzykować chyba. Tam coś będzie? Możliwe, że nie, więc lepiej nic nie robić w związku z tym. Ale tam na górze już tak. Już ewidentnie słyszę, że tam jest jakiś małak. Tylko jak go zdobyć? Uuu, nawet oni tak zrobili. Uuu, bo mi się udało. A tu jakaś, jakiś ostry sos tam w tym cieście leci. Myślę, żeby to tak zrobić. A co mi to da? Chyba nic, dobra. Trzeba pomyśleć. Mm. Hmm. Okej. No jako tako dało radę. Teraz zjadam tutaj ciasto, żeby lawa sobie popłynęła tędy. Robię tak. Robię, no mistrzostwo. No.
Dziękuję za tę owację, dziękuję. No mistrzowsko rozegrane to było, no. Ja to wiem, wy to wiecie. On, one, one wiedzą. Jej, ale tam. Skromność. Ale ja chcę tą monetkę. Ale potem się okaże... A, udało mi się uratować. Świetnie. Mylą mi się przyciski, bo myślę, że ten Murphy jest pod którymś tym triggerem, a jest pod... pod Y. Więc nie wiem, o co chodzi, dlaczego tak. Okej. To nie było trudne. Nawet jak dla mnie. Przyznaj się, Murphy, po prostu chcesz sobie pojeść ciasta. Dlatego tu jesteś. Jak się mam dostać? A, już wiem, dobrze, wróćmy. To się nam rozwali. Nie, jednak myślałem, że to lepiej będzie inaczej. W ten sposób, no trudno, nie zbiorę tamtych lumów, trudno. Nie tak to miało wyglądać. Ale na górze jest... Właśnie, cofać się po te lumy. Czy nie? Dobra, trudno. Idź, kościotrupku. O nie, myślałem, że się zabije. Ale nie. Ciasto też go nie zjadło. No i znowu źle zrobiłem. Bo nie tak trzeba było wyjeść to ciasto. O, w ten sposób. No co jest? Dobra, są. Poczekamy, bo tu jest level na czekanie. Zanim to ciasto się odbuduje. Nie no, magiczne ciasto chcę takie. Tylko powiedzcie, gdzie to kupić. O, ale cud, że serduszek mam aż tyle i nie potrzebowałem więcej. I tu jemy, ok. I, i teraz jak to zrobić? Tak. No, to w ten sposób. Później tak, ok. Odblokowujemy małaka, to jest już czwarty i ojej, jeszcze ich aż tyle. Spory level, nie powiem. Tylko jak to zrobić? Ok, odblokuję sobie to. Teraz co?
Nie, no jak to zrobić? Czekajcie, to spadnie. A, dobra. O nie. Ciasto mnie pożarło prawie. Dobra, jeszcze raz. Teraz tak. No nie, nie złapałem tych lumków. Dobra, ale mogę jeszcze raz. Świetnie. Świetnie. I po kostkach. <laughs> Dostali po kostkach. Nie no. To brzmiało dwuznacznie, bo mogli dostać po takich kostkach albo po innych. I się od razu zabiłem. Świetne zagranie. Nie, poczekajcie, jak to jest. A, dobra, już myślałem, że mnie jakoś ultra cofnął, a on chyba nie. Ale znów się zabiłem, jak to? Jak to zrobić? No chcę te lumy, no. No nie. No nie mogę zrobić tego ultra tego. Okej, udało mi się jakoś. Jestem bardzo zadowolony. O. Dobra, to spadnie. Ale mistrzowsko. Po prostu mistrzowsko. Się to udało zrobić. Teraz oddawaj małaka, dzięki. Ehm, hmm, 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 hmm. To nie ma znaczenia, nie? Myślałem, że tam jakieś są platformy. I lecimy po króla tym razem. Aha, tu jestem, okej. Okay. Bo to takie zagadki logiczne są. Eee. Nie dotknęło kurczaczka Raymana. Ej, no co jest? No, lataj, kurczaczku. Co jest? <laughs> Czego on chodzi, a nie lata? Nie, uff. Udał. No i się zabiłem. Ale się udało. Dzięki Bogu. Jest i król. O, i dał mi serduszko. O. Zabijemy kostka. No to nie był chyba najszczęśliwszy pomysł, ale nic złego się nie stało. I kolejny małek do kolekcji, który to już... Uhuhu. Czy jeszcze tylko dwa do końca? Czy blisko... Oj, nie, niedobrze. Chciałem zdobyć te lumki.
Hmm, myślałem, że jak się poświęcę, to zdobędę, ale nie zdobyłem. Znowu ten sam błąd. I małak mój. Z powrotem. Teraz tak muszę zrobić. Okej. I tak, no i jeszcze dodatkowo lumy są. Nie no. Sukces dzisiaj. Czyli jak to zrobić? Dobra. Teraz poczekam, aż się odbuduje, żebym tutaj nie... Nie, chyba się nie odbuduje teraz. Świetne zagranie. To chyba najtrudniejszy moment tego levelu się szykuje. Coś mi się tak właśnie wydaje. O. Ale może nie będzie tego zbyt długo trwało. Czuję się jak we Flappy Bird. <laughs> To było dobre. Eee, no, niedobrze. Już było tak blisko, no. Ejajaj, teraz już nie mam nawet dodatkowego serca. Pięknie, no. Jejciu. Trzeba być ostrożnym. Te sto mi zajmie nie wiadomo ile czasu, żeby to przejść. No nie, za wysoko żeś poleciał. No nie. No nie. Będzie, będzie sporo prób. Ale Murphy, no szybciej na dół złaź. Czy ja będę iść po... No oczywiście, że pójdę, bo jakby to było. Ale spokojnie, już jestem wytrenowany. Nie, no co ja zrobiłem tu? Teraz tryb skupienia. Bo tak być nie może.
No trudno, pozbyłem się serca. Ale to nie dziś, nie od dziś wiadomo, że jestem... No nie, no. Jak ty jesz tak wolno, no? Jak? Chciałem powiedzieć, że nie od dziś wiadomo, że jestem bez serca, ale... Znaczy to Rayman jest, nie ja. O, bez serca. Bo mnie tu na takie katusze. No i jeszcze nie zdobyłem tego serca. Znaczy nie serca, tej monety. No nie. I z... Mm. Czy tylko spokój mnie uratuje, naprawdę? No leć, Murphy, na dół, no. Okej, dobra. Oczywiście, że musiałem walnąć, bo jakby to było. Głupi kurczak Rayman, no. Teraz tu uważać. I zdobyć tego małaka. Wiedziałem. No wiedziałem, że tak będzie. Ile ja już tu siedzę na tym fragmencie. No chyba jednak to wytnę, bo bez przesady. <laughs> Po co oglądać tę porażkę? Dobra, nie idę, bo... Okej. Okay. Niepotrzebna strata serca. No proszę, powiedzcie, że to już koniec. Nie. Co tu się stało? A mi się teraz zdenerwował. Jakby mnie cofnęło gdzieś. Zabiłem się, ale nie mówcie, że... Nie, całe szczęście. Boż. Już bym drugi raz nie przeszedł tamtego. Ale teraz muszę być... No co jest? Klikam, żebyś jadł to, a ty nie jesz. Może jakieś dodatkowe serce gdzieś by było, czy coś. Wiesz, teraz najlepsze levele. Bo trudniejsze i najbardziej failowe.
No jedz to. Świetnie, dałeś radę. Jest ostatni małak. Czy to przedostatni? Nie, ostatni już. Całe szczęście. Czy to jest jakiś... Jej, koniec tego levelu. Całe szczęście. Dlaczego wcześniej nie mogłeś się zamienić w Raymana? Hmm? Kolego? Jest i zdrabeczka, no i złoto. Trudny level, ale zgarnięte wszystko. No i słusznie, bardzo dobrze. No dzisiaj dwa levele i dwadzieścia osiem minut nagrania. No wszystko przez ten moment. pięć minut straciłem na, na siedzenie w tamtym miejscu. Już piąty poziom czaderskości. Ehm, tutaj tyle samo ma ten level czaszek. Te, te już po trzy i potem już cztery i pięć. Już się boję tego za pięć, no ale dobra. Zobaczymy. Więc to by było na teraz na tyle. Dzięki wam za oglądanie i do zobaczenia do kolejnych odcinków na moim kanale. Do zobaczenia, cześć!